Nie straszny był im wiatr i deszcz. dziewiętnaście kół gospodyń wiejskich z terenu powiatu kozienickiego, pomimo bardzo trudnych warunków atmosferycznych, wzięło udział w piątym przeglądzie kół gospodyń wiejskich Ziemi Kozienickiej, który w tym roku odbył się czternastego września w Sieciechowie. Tematem przewodnim wydarzenia były czasy P R L u. Uroczystego otwarcia przeglądu dokonali starosta kozienicki Krzysztof Wolski, przewodniczący Zgromadzenia Związku Gmin Ziemi Kozienickiej, burmistrz gminy Kozienice Mariusz Prawda, wójt gminy Sieciechów Arkadiusz Guba oraz prezes Stowarzyszenia L G D Puszcza Kozienicka Irena Bielawska.
Mamy dzisiaj piękną imprezę w plenerze, jubileuszową, piątą. Zaczęło się to, pamiętam, pierwszy przegląd był u wójta w Gniewoszowie. No i tak koło się pomału toczyło i dzisiaj jesteśmy w Sieciechowie, więc bardzo serdecznie jeszcze raz Państwa witam. Życzę miłej, fajnej zabawy, miłych wspomnień.
Cieszę się, że dzisiaj również mogę tu uczestniczyć. Wiem, że to jest naprawdę wspaniała możliwość skosztowania tych przygotowanych produktów. A pani prezes gratuluję, ponieważ zaczynała od kilku, teraz już jest naprawdę spore grono, od jednego mówi nawet, teraz już jest bardzo pokaźne to grono, czyli potrafi ich zachęcić, bardzo dobrze współpracuje z burmistrzami, z wójtami, co również procentuje, bo gdyby tego nie było, nie byłoby tej dobrej współpracy, również ta inicjatywa tych kół gospodyń mogłaby troszkę gdzieś osłabnąć. Także serdecznie dziękuję wszystkim burmistrzom, wójtom i pani prezes, bo myślę, że po prostu ten pomysł z kołami gospodyń był naprawdę trafiony w dziesiątkę. Miłej, udanej imprezy i żeby ta pogoda się nie popsuła.
Lokalna Grupa Działania Puszcza Kozienicka i Związek Gmin Ziemi Kozienickiej to idealne partnerstwo, które daje dobre owoce, a takim jest przegląd kół Ziemi Kozienickiej. Kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku prowadziliśmy i prowadzę lokalną grupę działania, było jedno koło gospodyń wiejskich. W tej chwili mamy trzydzieści trzy, przynajmniej o takiej liczbie wiemy. Życzę Państwu przede wszystkim dobrej pogody, życzę Państwu dobrego apetytu, życzę miłej zabawy i zapraszamy już dzisiaj na kolejny przegląd kół gospodyń wiejskich, który odbędzie się na terenie powiatu kozienickiego. Wszystkiego dobrego, dziękuję ślicznie.
Podczas przeglądu koła gospodyń wiejskich wzięły udział w dwóch konkursach obowiązkowych: na najładniejsze stoisko i kulinarnym P R L-owy Galimatias. Dodatkowo rywalizowały również w konkursie o nagrodę prezes L G D Puszcza Kozienicka Moda P R L u oraz w kilku innych związanych ze sztuką kulinarną. Rozpoznawanie przypraw, obieranie jabłek na czas, ubijanie piany trzepaczką czy quiz kulinarny wymień najwięcej potraw z danym składnikiem.
Pięcioosobowe jury, złożone z przedstawicieli gmin powiatu, współorganizatorów wydarzenia oraz zaproszonych gości, zdecydowało, iż pierwsze miejsce i bon o wartości dwa tysiące złotych otrzyma Koło Gospodyń Wiejskich w Głuścu. Panie przygotowały kurczaka w śmietanie. Drugie miejsce i bon o wartości tysiąc pięćset złotych trafił do Koła Gospodyń Wiejskich Marianianki w Marianowie, które zaserwowały wątróbkę palce lizać. Natomiast trzecie miejsce i bon o wartości tysiąc złotych zdobyło Koło Gospodyń Wiejskich Śmietankowe Babeczki w Śmietankach, które zaprosiło członków komisji konkursowej na zawijaki babci Ani. Jury przyznało również wyróżnienia dla kół gospodyń wiejskich w Bąkowcu, w Sarnowie, w Świerżach Górnych, w Basinowie i w Sieciechowie.
Promienią jak słoneczko, co przecie każdy raz. Lecz poleczko do lateczki, nie usłyszę raz i dwa. Studnie serce w rytm poleczki, już nie będzie na mnie zła. Porwał Zosię chłopiec znany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich tak. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także, a serce rwie się do poleczki, niech ta Martuś będzie zła.
W pokazie mody z czasów P R L-u najlepsze okazały się pierwsze miejsce Koło Gospodyń Wiejskich Basinowianki, drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich Wólczanki i trzecie miejsce ex aequo Koło Gospodyń Wiejskich w Oleksowie i Koło Gospodyń Wiejskich Słowickie Dziewczyny. Fundatorem nagród i wyróżnień w konkursach obowiązkowych był Związek Gmin Ziemi Kozienickiej, natomiast nagrody w konkursach dodatkowych ufundowało Stowarzyszenie L G D Puszcza Kozienicka. Muzyczną oprawę piątego przeglądu zapewniły występy zespołu ludowego Guzowianki oraz zespołu Słowiczanki. Przed publicznością zaprezentował się również muzyk Marcin Jóźwik.
Porwał Zosię chłopiec znany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich tak. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także, a serce rwie się do poleczki, niech ta Martuś będzie zła.
Tego dnia nie zabrakło również atrakcji dla najmłodszych. Chętni mogli wziąć udział w kulinarnej akademii oraz w warsztatach artystycznych. Wśród gości podziwiających występy i zwiedzających pięknie przygotowane stoiska byli zastępca dyrektora Wydziału Prawnego Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Warszawie Monika Chojnacka, członek zarządu powiatu kozienickiego Mieczysław Szewczyk, radni Rady Powiatu Monika Krawczyk i Cezary Bogacki, burmistrzowie, wójtowie i przedstawiciele władz gmin powiatu kozienickiego, przedstawiciele jednostek organizacyjnych powiatu i gmin powiatu, służb mundurowych oraz licznie zgromadzeni mieszkańcy gminy Sieciechów i całego powiatu.
A mam nadzieję, że się wszyscy dobrze bawiliście i że, jest, że wyjedziecie stąd zadowolone i że będziecie piąty jubileuszowy przegląd kół gospodyń wspominali na kolejne lata długo i że była to dla Was dobra zabawa. Dziękuję wszystkim kołom, dziękuję wszystkim Państwu.
Bardzo serdecznie dziękuję, że dzisiaj tutaj przyjechałyście wszystkie drogie panie. Gratuluję wszystkim wygranym. Myślę, że ci, którzy nie wygrali, to na pewno wygrają następnym razem.
Organizatorami przeglądu byli Związek Gmin Ziemi Kozienickiej oraz Stowarzyszenie L G D Puszcza Kozienicka.